Siema, siema, z tej strony Bad Mateo. Dzisiaj nagrywamy odcineczek z Stumble Guysa. Dzisiaj kręcimy tym kołem, zbierałem tego aż 345, więc kręcimy 10 i od razu lecimy. Mam nadzieję, że mityczny 10 razy przynajmniej lotnie. Jezusku, Jezu, jaki to by był fart. Ale to by był fart. Dobra, pomijamy oczywiście. Proszę mi tyknij, nie tak blisko zawsze, ale legendarny też może się przydać. 50 tam było, 50. Jezusku. Ja tylko dwa razy go lotnąłem. Raz chyba 4, a raz 2. 8 i 7 tam. Kurde, jak nie fart. Dobra, proszę, coś dobrego. O nie, już go mam. Te epickie chyba już wszystkie mam w ogóle. Nie chcę już tych typków. 50 mityczne, nie no. Dobra, jeszcze raz. Ile mi zostało jeszcze tych kręceń? Nie, no już mogło to nawet lotnąć. Hmm. Proszę. Jest, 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 jest. Mamy, ale tylko dwa. Mogło być 50. Ale nie, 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 to co? 50. Ale dobra, 4, 4, 4, git. Proszę, 50. Jest mi. Kurde, 15 tego, ale chyba dostanę jeszcze z tego to. Chociaż w sumie to nie wiem. Kompletny, kompletny. Ile mi zostało? 175. To za chwilę wlatuje kolejny odcineczek z kręcenia spinami.